Dzień dobry, cześć. Witam Cię bardzo serdecznie na kolejnej praktyce. Praktyka będzie ekspresowa, szybciutka. Zajmiemy się dzisiaj tylko tylną taśmą, czyli uda, łydki, achillesy, stopy i trochę plecy, więc będzie dużo skłonów. Rozruszamy sobie też trochę biodra. Nie będzie intensywnie. Praktyka będzie dość krótka. Pokażę Ci kilka ćwiczeń, które są proste. Na tyle proste, że możesz później robić sama, sam w domu. Bez jakby całej praktyki. Po prostu jak znajdziesz chwilę dla siebie, kilka ruchów i poczujesz ulgę. Bo niestety ta tylna taśma nasza, ona jest bardzo uparta i ona się spina. Spina się, bo dużo siedzimy. Plus do tego, jeżeli są jakieś treningi siłowe, bieganie, rower, no to bardzo, bardzo się spina. Więc jeżeli nie masz zakresu zdrowego, zdrowy zakres, taka naturalna długość mięśni jest taka, że przy skłonie, przy prostych nogach powinnaś, powinieneś być w stanie dosięgnąć opuszkami przynajmniej do maty. To jest naturalna długość mięśnia. Więc jeżeli nie jesteś w stanie tego zrobić, to znaczy, że masz lekkie przykurcze. Jeżeli jesteś w skłonie, brzuch jest daleko od ud, no to tu już się dużo więcej pospinało. Możliwe, że też są pospinane plecy i po prostu będzie troszeczkę więcej pracy do wykonania. Praktyka nie będzie kompletna. Mam na myśli to, że nie będzie relaksu na koniec, ale jeżeli masz chęć i czas, włącz sobie relaks, który już jest dostępny na kanale. Ja go podlinkuję w opisie. Zaczynamy. Zaczniemy sobie, moja droga, mój drogi, od siedzenia na piętach z podwiniętymi palcami. To jest już taki nasz pierwszy test, który nam pokazuje, jak jest pospinana powięź, mięśnie i właśnie ta tylna taśma. Możliwe, że nie jesteś w stanie usiąść na piętach. Możliwe, że jesteś gdzieś tutaj, wisisz sobie. Zdarza się. Nie martw się, absolutnie się nie denerwuj. Rób tyle, ile możesz, na tyle, na ile jesteś w stanie w tym momencie, żeby czuć pracę w ciele, ale możesz normalnie oddychać. Czyli to, co ja zawsze powtarzam w trakcie praktyki, chcemy mieć taką intensywność, że możemy wziąć spokojnie wdech, spokojnie wydech. Jeżeli zauważysz w którymś momencie, że już nie oddychasz, to znaczy, że jest za mocno. Nie martw się, ja też będę powtarzać regularnie, przypominać o oddechu, bo ja sama czasem zapominam. I sama <laughs> mówię trochę dla siebie też, żeby pamiętać o oddechu. Także momencik sobie tutaj posiedzimy. Możliwe, że ten momencik już Ci się bardzo dłuży. Bardzo jest to możliwe.
I postaraj się od tego dyskomfortu nie uciekać. Sprawdź, czy czujesz ciągnięcie może najbardziej pod dużymi palcami, może pod środkowymi, może ciągnie rozcięgno tutaj, to ścięgno takie grube, które mamy w stopie. Może już czujesz całą stopę, <laughs> a może się tak dużo dzieje, że już nie wiesz, co gdzie ciągnie, po prostu jest jeden wielki ból. Jeżeli tak jest, podciągnij się na chwilę do góry. Poczekaj, rozluźnij. Bez odwijania palców. I może uda się jeszcze na momencik usiąść. Wdech i wydech. Jeszcze jeden. I teraz sobie wstaniemy. I mnie jak zwykle idealnie nie widać, jak wstanę, ale widać najważniejszą część ciała w tym momencie, bo będziemy sobie robić podwiniętą miednicę i później odwiniętą miednicę. Możesz sobie znaleźć kości biodrowe, żeby lepiej poczuć biodra i obszar, nad którym pracujemy. Podwiń sobie miednicę, ugnij kolana i odwiń. Podwiń i odwiń. Możliwe, że na początku ten ruch u Ciebie nie wygląda aż tak jak u mnie, aż tak w tym sensie nie jest aż tak obszerny. Ja to robię codziennie, w sensie rozciągam się codziennie, plus naturalnie mam predyspozycję do elastyczności, więc niektóre zakresy u mnie są wręcz nadmierne. Ale dążymy do naturalnych zakresów mięśni, naturalnej długości. Tu chcemy sobie powolutku rozgrzewać ta całą tylną taśmę. Pracujemy i na mięśniach, na więzadłach, na powięziach, na nerwach. Się wszystko dzieje, wszystko się łączy. Nie da się oddzielić któregoś układu. Układu mięśniowego od powięzi. To jest wszystko, jesteśmy jednością, całością. Ok, i po kilku takich kołysaniach zatrzymamy się. Stoimy sobie nadal na szerokość bioder i będziemy schodzić do połowy. Czyli powolutku się zginamy. Dłonie są na udach albo pod kolanami. Sprawdź, gdzie będzie Ci wygodniej i naprawdę nie przesadzaj. Masz czuć tylko delikatny dyskomfort, takie o coś ciągnie, coś się dzieje, ale można oddychać. Bo to jest taka bardzo zdrowa zasada, że robimy mniej niż nam się wydaje, że powinniśmy, Czyli jak robimy, załóżmy, na czterdzieści procent swoich możliwości, że coś tam ciągnie, ale czujesz, że o, jakbyś chciała, jakbyś chciał, to byś jeszcze zszedł dużo niżej. Ale wtedy mamy jeszcze bardziej napięte mięśnie. Spróbuj, jeżeli zawsze robiłaś, robiłeś dość siłowo rozciąganie, spróbuj się wycofać do momentu, gdzie czujesz tylko trochę rozciąganie. Zauważ, jak bez problemu ci się oddycha głęboko i prawie niezauważenie, po pół minuty, po minucie, poczujesz, że spokojnie możesz wziąć dłonie niżej. Czasem to są dwa centymetry, czasem pięć, czasem nawet więcej. I chwilę sobie tutaj jesteśmy. I chciałabym, żebyś poczuła, poczuł taką pracę w plecach dodatkowo, właśnie bez patrzenia w lustro, nawet jeżeli masz obok siebie lustro. Poczuj łopatki i odcinek kręgosłupa między łopatkami, czyli odcinek piersiowy. I wyobraź sobie, że teraz robisz wklęsłe plecy. Odepchnij się dłońmi od nóg. Zauważ, jak barki mogą się cofnąć. I może broda pójdzie troszeczkę do góry. To nie muszą być duże ruchy, duże zmiany w ułożeniu ciała. To ma być po prostu dane uczucie, że chcesz zrobić wklęsłe plecy. I możliwe, że jak udało się zrobić ten ruch, to czujesz dużo mocniej rozciąganie, mocniej niż byś chciała, chciał. Podciągnij się dłońmi wyżej nad kolana, jeżeli tak czujesz. Oddychamy. Jeszcze dwa. Jeden. I teraz sobie opuść swobodnie ręce, swobodnie głowę i będziemy uginać nogi na zmianę. Raz prawa się ugina, raz lewa. Raz prawa, raz lewa. Możliwe, że obie nogi są ugięte, jeżeli tyły nóg są bardzo spięte. Pamiętaj, że zawsze możesz podpierać dłonie wyżej. Jeżeli nie są na macie, może masz kostkę do jogi, może masz poduszkę obok siebie. Jeżeli nie masz nic, trzymaj dłonie na piszczelach i dalej sobie uginaj nogi na zmianę. To uginanie na zmianę delikatnie przyspiesza rozciąganie. Przez to, że nie przytrzymujemy danej pozycji, danego ułożenia na dłużej, ciało szybciej współpracuje. Akurat w tej pozycji między innymi. Wdech i wydech. I starczy. I teraz zrobimy sobie przysiady do malasany. Tutaj zaczynając od skłonu. Malasana to jest ten nasz głęboki przysiad. Jeżeli możesz dosięgnąć piętami do maty, super. Może ta tylna taśma wcale nie jest taka pospinana. Jeżeli pięty masz nad matą, to jest jeden z tutaj objawów <laughs> spiętej tylnej taśmy. Czyli wracamy do skłonu i później do przysiadu.
I tak jak mówiłam, niektóre pozycje u mnie będą wyglądały na bardzo zaawansowane, przez to, że ja mam takie zakresy. Do tego dążymy, żeby zrobić skłon z prostymi nogami i mieć dłonie na macie, ale to nie musi być dzisiaj u Ciebie, pamiętaj. Ja Ci pokazuję to, do czego dążymy. Możliwe, że to ćwiczenie będzie u Ciebie wyglądało w ten sposób, że dłonie są na piszczelach w skłonie. Później jak schodzisz, jesteś mniej więcej gdzieś tutaj. I super. Bardzo dobrze. Ważne, że już coś robisz i na pewno będą postępy, jeżeli będziesz wracać do tego filmiku regularnie. I znowu skłon. I znowu przysiad, malasana. I znowu skłon. I znowu przysiad. Jeszcze raz skłon. I znowu przysiad. Możliwe, że już czujesz zmęczenie tej tylnej taśmy, bo mimo, że ćwiczymy dopiero kilka minut, mocno popracowaliśmy nad tym obszarem. Teraz dla równowagi na momencik zmienimy sobie pracę, bo co za dużo, to niezdrowo. Poczujesz zmęczenie i wyłączysz, a nie o to chodzi. Pójdź sobie na kolana. Kolana są mniej więcej na szerokość bioder, stopy są rozsunięte. Połóż sobie dłonie na dole pleców, tak palcami do dołu. Wypchnij biodra, pociągnij barkami, łokciami do tyłu i delikatnie się odchyl. Na momencik, taki przerywnik dla równowagi. Bo nawet jeżeli i w opisie, i to, o czym mówiłam, że pracujemy nad tylną taśmą, chciałabym, żeby, żebyś po prostu czuła, czuł się dobrze po tych piętnastu do dwudziestu minutach. A jeżeli zajmiemy się tylko jednym obszarem, możesz czuć dużą nierównowagę w ciele, a tego nie chcemy. I powoli wracamy. I teraz będziemy się kłaść na plecach. Leżąc na plecach nie musimy w ogóle myśleć o tym, czy mamy proste plecy, czy nie. Mata, podłoga już na nas, za nas to załatwia. Więc kładziemy się na plecach. Staramy się wydłużyć cały kręgosłup. Przyciągamy delikatnie brodę w stronę szyi, tak żeby wydłużył się odcinek szyjny. Odcinek piersiowy bez problemu już sam dosięga. Pomagamy trochę odcinkowi lędźwiowemu, czyli delikatnie musimy wkleić go w matę. Możliwe, że poczujesz, że trochę musiał się dzięki temu, przez to napiąć brzuch. I wyprostujemy sobie prawą nogę do góry. I w tej wersji, gdzie lewa noga jest ugięta na macie, prawa jest prosta, to jest łatwiejsza wersja, łagodniejsza. I pamiętaj, jeżeli tu czujesz wystarczające rozciąganie, po prostu czekasz. Dajesz mięśniom czas na rozluźnienie, na wydłużenie. Jeżeli czujesz po tych poprzednich kilku ćwiczeniach, że o, jest już trochę lepiej, trochę luźniej, możesz chwycić za nogę z tyłu. Możesz nawet delikatnie przyciągnąć. A jeżeli jesteś na etapie, że tu już jest ok, wyprostuj sobie lewą nogę do przodu.
Czyli kiedy obie nogi są proste, jest dużo mocniejsza praca. Ale pamiętaj, masz czas. To nie wszystko musi się wydarzyć dzisiaj. Ważne, żeby oddychać. Czasami też dzieje się tak, że kiedy mamy mocno pospinane mięśnie, plus do tego zmęczone nogi, zmęczone mięśnie nóg, to tutaj po podciągnięciu nogi w górę noga zaczyna tak latać. I drży, i się trzęsie, i nie można tego powstrzymać. Wtedy najlepiej jest ugiąć nogę i trochę oddalić ją od siebie, żeby ją rozluźnić. Czasami jest na tyle zmęczona i ma dość, i to jest sygnał od ciała, że trzeba się wycofać. Trzeba opuścić nogę i dać jej odpocząć. Więc za każ- zmieniamy nogi <laughs> i za każdym razem, przy każdej pozycji, nawet jeżeli masz regularną praktykę i znasz swoje ciało i swoje zakresy, to mimo wszystko jednego pewnego dnia po prostu ciało może inaczej współpracować, może zaskoczyć, że zawsze mi coś wychodziło, a teraz mi nie wychodzi. I to trzeba uszanować, nie wymuszać, a bo zawsze mi wychodziło. Hmm. Nigdy się nie spieszymy. To jest twoja praktyka własna. Porównujesz się tylko do siebie, co nie znaczy, że zawsze musi być tak samo i że cały czas jest progres i coraz lepiej, i coraz lepiej. Powolutku. Czasem trzeba się troszeczkę cofnąć i później bezpieczniej można iść dalej do przodu. Trochę cię tak zagaduję tutaj <laughs> i, i gadam, i gadam. Ale często to rozciąganie nóg, tej tylnej taśmy jest średnio przyjemne, więc czasem lepiej posłuchać o czymś i nie myśleć za bardzo. I jeszcze jedna tutaj pozycja, jeszcze jedno ćwiczenie. Mając uniesione nogi do góry, po pierwsze sprawdzamy, czy nogi nam się doprostują, czy kolana się doprostują. Jeżeli tak, sprawdź, czy uda się pięty wypchnąć. Taki mały ruch, jak dużo zmienia. Teraz obciągnij palce i zauważ, ile się zmieniło. I znowu wypchnij pięty. Obciągnij palce. I kilka razy. Poczuj, jak łydka się rozszerza, kiedy wypychasz piętę, jak się rozszerza na boki, tak jakby się rozpływa. I później jak przód łydki tutaj przy piszczelu, jak się pięknie naciąga, kiedy są obciągnięte palce.
I leżąc tutaj, postaraj się wypchnąć pięty. Kolana nie muszą być proste do końca, ale jeżeli mogą, to teraz już są. I robimy teścik, który ja bardzo lubię robić w trakcie zajęć. Leżąc płasko na macie, mając całe plecy przyklejone, proste nogi, na tyle na ile się da. Prostujesz ręce w górę, głowa leży, barki leżą i sprawdzasz, czy jesteś w stanie dosięgnąć do palców stóp. Głowa leży, nie oszukuję. I nie chodzi o to, że masz teraz z całej siły ciągnąć. Pamiętaj o tej zasadzie, o której mówiłam na początku. Rób mniej niż ci się wydaje, że musisz. Naprawdę, kiedy robimy mniej, oddychamy spokojnie, ciało czuje się bezpieczne, zaopiekowane, to szybciej się rozluźnia. Tutaj nie ma żadnych napięć, nie ma żadnego stresu. Mamy czas. Drugi etap jest taki, w sensie drugi etap, który jest łatwiejszy. Tak, żeby się trochę lepiej psychicznie poczuć. Jak głowa idzie do góry, barki nad matę, łopatki nad matę, sprawdzamy teraz. Może już uda się dosięgnąć. Wdech i wydech. Ok. Uginamy nogi, chwytamy za kolana, podciągamy się. Na sam koniec wracamy jeszcze raz do skłonu i się pokołyszemy w skłonie. Sprawdź teraz, jak czujesz tyły nóg, jak czujesz plecy. Możliwe, że już jest niżej, możliwe, że już jest wygodniej. Bardzo możliwe, że tak jest. Chwyć się za łokcie, puść luźno głowę i chciałabym, żebyś poczuła, poczuł teraz naprawdę ciężar swojej głowy, która jest ciężka, bardzo ciężka, a grawitacja działa. Więc ten ciężar głowy, czas i grawitacja trochę brzmi jak wzór <laughs> fizyczny. Chodzi o to, że nie trzeba nic więcej robić. Ten ciężar ciała i grawitacja i czas wystarczą, żeby poczuć, jak kręgi oddalają się od siebie, jak barki opadają, jak tyły nóg się rozciągają. I jeżeli znamy się trochę już z maty, to wiesz, że ja lubię ruch cały czas. Więc można oczywiście zatrzymać się i trwać nieruchomo, ale ja bardzo zachęcam, żeby cały czas się leciutko ruszać, leciutko kołysać. Po pierwsze jest to bardzo przyjemne, a po drugie przyspiesza trochę rozciąganie w taki przyjemny sposób właśnie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze dwa.
Jeden. Puszczamy łokcie. I to tyle, moja droga, mój drogi. Koniec rozciągania tylnej taśmy. Możliwe, że czujesz zmęczenie. Możliwe, że czujesz niedosyt. Jeżeli czujesz niedosyt, super. Nie trzeba robić bardzo dużo, żeby też się nie przemęczyć, żeby nie przedobrzyć. Mam nadzieję, że czujesz się dobrze i że niedługo się znowu widzimy. Możesz sobie kliknąć teraz relaks, jeżeli masz czas, a jeżeli nie, to miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności, która godzina jest teraz u Ciebie. Pozdrawiam Cię serdecznie, ściskam mocno i do szybkiego zobaczenia. Pa, pa.